Lubię twój program.
Program to i ja lubię, ale
Historia o kapitanach bombach w historii wydarzyło się w akcji w tej chwili kosmosy wyłączył telewizję pan kapitan samochody kapitan mówi mamo przepraszam jak to dramatyczne kapitana bombę.
się interesuje i kosmitą przegrywa. Ona ciota.
Tytus, jak ty się wyrażasz?
No co mam mówić, jak mnie w***a? Debil jeden. Zająłbyś się uczciwą robotą żołnierką, jak każdy chłop w naszej rodzinie, a nie pedalski wąsik i pitolenie. Oj, człowieku, żebyś ty wiedział, ile ten wąsik p***ał dziewczynek to.
Jak historia dramatycznego latającym kapitan bomba odlot do kosmosu.
No, że pedał jesteś! Ja pedał? A widziałeś kiedyś pedała, co się taki p*** rozpuścił?
Za każdym razem to samo spokój!
Kapitan Bomba codziennie od dziewiętnastej piętnaście od dwudziestej pierwszej piętnaście w T V N WOMEDY Central.
Nie.